Dzień dobry, Jacek Suchanowski, Dariusz, kanał medpub. Kłaniamy się bardzo nisko, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj to będzie odcinek dla graczy, dla tych wszystkich, którzy są związani z konsolami, padami, joystickami, klawiaturą i wokół gier komputera. Będą to trzy porady, choć gracze powstanie też filmik z ćwiczeniami zaraz po tym, czyli zazwyczaj po tygodniu, po dwóch, możecie spodziewać się też filmiku z ćwiczeniami. Dzisiaj będziemy mówić o takich najważniejszych informacjach dla Was, w jaki sposób sobie przynieść ulgę. Zapraszam. I tutaj porada numer 1. Mówiłem o przyniesieniu ulgi, no ale to też są zadania takie prewencyjne, żeby tego bólu nie było, bo nie zakładam, że wszyscy mają ten ból. Ci, którzy mają oczywiście, to jest jako leczenie, ale też jeżeli chcecie zadziałać sobie prewencyjnie, jeżeli Wasza ścieżka zawodowa wręcz się wiąże z komputerem, z joystickiem, z padem, to najważniejsze, żeby też taką ergonomię sobie wdrożyć. To porada numer 1 to właśnie ta ergonomia, czyli przerwy w pracy, przerwy w używaniu tego joysticka. Ja wiem, że często jest tak, że nie da się oderwać, ale trzeba. Czyli z poleceń, zaleceń, powiedzmy sobie raz na godzinę, raz na 60 minut, na 5-7 minut dobrze by było się oderwać. W naciąganiu na 3, ale żeby to było systematyczne. Porada numer 2. No i teraz zajmę Wam tą przerwę, żebyście tak 3-5 minut nie siedzieli bezczynnie. Numer 1 to, co pewnie większość z Was robi, grając na padzie, to na początku tak strzepujecie ręce, ewentualnie masujecie. Tak, to jest jak najbardziej dla Was pomocne. Trzeba by było zrobić to bardziej rzetelnie i bardziej systematycznie, dlatego te przerwy systematyczne. Możecie zacząć od takiego trzepania, a później drobnego masażu tych mięśni czy tych sfer, których najbardziej czujecie. On może być taki laicki, to nie musicie co godzinę dzwonić pod specjalistę, żeby 3 minuty Wam wymasował. Nie. Dobrze by było po prostu sobie nawet w najprostszy sposób wygnieść, bądź wręcz nawet przytrzymać bolesne punkty i przytrzymać. I jakby przytrzymać się i trzymać tak ze 30 sekund i sobie zrobić z 3-4 punkty. I trzecia porada, już taka bardziej termo, czyli tutaj bym działał ciepłem, czyli jeżeli po pierwsze zastosowaliście się do porady numer 1, zrobiliście sobie przerwę, zastosowaliście się do porady numer 2, czyli masujecie sobie, to dobrze było na przykład użyć, w niektórych źródłach mówi się o jakimś tam moczeniu w gorącej wodzie tych rąk, ale ja bardziej bym mówił o jakiejś, nie wiem, może jakiejś maści rozgrzewającej do tego masażu, oczywiście takiej, która by nie śmierdziała na całą chałupę, ale wszelkie ciepło, to chciałbym przekazać, byłoby dla Was w te mięśnie spracowane. Nie mówimy tylko o samej dłoni, mówimy też o przedramionach, bo tam też często ludzie odczuwają ból, czyli żeby sobie przynieść troszkę ulgi, to można by było sobie wmasować, bądź nawet rozetrzeć, bądź pod ciepłą właśnie wodę, pod ciepły prysznic, bądź jakiś okład ciepły, który by pracował na to, żeby rozluźnić te spracowane mięśnie. To wszystko na dziś. Szybkie 3 porady. Mam nadzieję, że jednak pomimo tego, że szybkie, będą pomocne. Tak jak powiedziałem, będzie filmik z ćwiczeniami, chyba jeszcze bardziej dla Was pomocny. My za dzisiaj z Dariuszem bardzo dziękujemy. Po naszej prawej, Waszej lewej stronie zostawiamy kolejne sugestie. Jeżeli ten filmik już powstał, to właśnie w tych sugestiach tam go zobaczycie. Dziękujemy za dzisiaj. Oczywiście udostępniajcie ten filmik, jeżeli Wam się podobał. Do zobaczenia.